Stoi w salonie piękna maszyna. Audi, Seat, Volkswagen, no i Skodzina. Jest to lelka wspaniała drużyna. Stoi i pachnie, stoi i błyszczy. Żar z rozgrzanego silnika aż piszczy. Ach, jak to pięknie, jak kolorowo, nowocześnie i ponadczasowo. Już się uśmiecha, już światłami mruga. Może być podróż krótka lub długa. Klienci pytają, jaki ma silnik, zużycie paliwa. Rolę ważną też cena odgrywa. Samochód gotowy do jazdy zaprasza. Bagażnik ogromny, wejdzie każda tasza. Klient wsiada lekko zlękniony. Pasy zapięte, już zadowolony. Nagle brrr, nagle wrr, zapłon buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, a to maszyna szybka niebywale. Biegi płynnie się zmieniają, pasażerowie komfort podróży doceniają. I kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, nie dudni, nie stuka, nie puka, tylko pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost, przez rondo, skrzyżowanie, a nawet przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las niezawodnie, bezpiecznie dowiezie cię na czas.